No, zacząłem tutaj już nagrywanie. Kolejny pojedynek w Spellforce 2 pomiędzy Oskarem a Przemysławem. Oskar grający Królestwem, Przemysław Paktem na mapie Uskoglotnego. Za chwilę zaczniemy, tylko ktoś musi się napoić procentowych napoi przed grą, także musimy się wstrzymać.
Tak, to dokładnie. Muszę naprawić siebie i swoje królestwo do boju.
<laughs> No ta, wiadomo, Królestwo to zawsze pijoki.
Tak, szczególnie krasnoludy.
Dokładnie.
Dobra, no to co? Przemku, gotowy jesteś?
Jest gotowość pełna, rozpoczynamy grę. Lecimy tutaj. Przynajmniej nie będzie migawek, jak nie wiem czy wiecie, w jedynce znowu były migawki, to oczopląsu można dostać. No nie wiem co ten Monte ma problemy, niestety. A sam nawet nie wiemy jak mu pomóc z tym, kurde, bo myśleliśmy, że nagrywanie ekranu pomoże, ale też nie. Ale dobrze, zaczęliśmy. W momencie jestem Oskara. Królestwem. Szybkie żelazo, srebro, srebro. A teraz Przemysław Pakt. <clears throat> No, to ja też już zacząłem odliczać czas. Także. A ja to sprawdzę, czekaj, ty masz 5, tak? Zobaczymy. Pokaż kamień, Oskar. Ile ty masz kamienia? No więcej tego kamienia, no. Nie, 3, nie 2, 4, 5, 6. No tu jest 7, no, no. No lipa, lipa. To już kopaj szybciej. <laughs>
Siema, co tu jest grane?
Grane królestwo przeciwko paktowi.
Dobrze, dobrze. Tutaj widzę Pakt, już widzę tytan. Dobrze, dobrze.
No, szybciutko, ty, nie ma co ten. Napisz, jak będzie można atakować.
Lecimy, lecimy.
A co, nie słyszysz nas? Przemek, ja tu mówię cały czas, to nie wiem, może słabo. Aha, masz ten problem z głośnikiem, no dobra. To
<laughs>
Oskar da info. Raczej Jezu, Oskar Przemek da info. Że spokojnie. Tutaj się Oskar zmutował nam.
W dwójkę to chyba grałem, kurczę, z 2 albo 3 lata temu ostatni raz. Albo dalej nawet.
Słucham?
A tak to jedynka.
No tak, to przeważnie jedynka. I ostatnio ta trójka, ale ostatniego dodatku to już nie grałem.
A.
Ja jeszcze nie kupiłem tego ostatniego, tak niby część samego mam, ale ja tej trójki jakoś nie podoba mi się, nie jest najgorsza, ale jakoś nie umiem jej przejść.
Ja też nie.
Ile jeszcze pokoju?
No jeszcze mało minęło, dopiero chwila. Dopiero 3 minuty minęło. Także jeszcze 12 minut.
No, chyba będzie reset. <laughs>
<laughs> Dobra S. To się królestwo nieźle robiło, ale
Zobaczymy.
No widzę tutaj u Królestwa sytuacja wymarzona wręcz.
dawaj najpierw tych. A on chyba mnie nie słyszy, nie? To najpierw tych osłabionych. Jakoś nie, no jakoś to pójdzie. Szybko już poszedł wojsko, ty. Jakoś da radę, jakoś się wybroni.
Kurczę.
Jakoś się wybroni.
To te jaszczury nie wiedzą, że jest nie agresja.
<laughs>
<laughs>
Ty, będziemy mieli najszybszy pojedynek. Dawaj, dawaj, broń to.
Trzeba zrestartować mapę, złamanie zasad tutaj, atak w czasie pokoju.
No. Zbanować najlepiej te jaszczury.
Jeszcze ruch.
Ale to była pierwsza ten, zaczepna to było. Najpierw królestwo poszło, ale <laughs> uciekło.
A są kurde mocne.
Potrafi, tak.
Ale oni to chyba bezpośrednie obrażenia zadają, nie? Dobrze pamiętam? Kusznicy.
No. Tak.
Siema, Skorpiusz.
Ktoś coś mówił?
Ja się witałem z Skorpiusem, właśnie do nas dołączył.
Aha. Nie no jest. Siedzi. Ale nie no, tutaj widać jednak różnicę pomiędzy jedynką a dwójką. Minęło 5 minut, a już tyle wojska. No. Każdy już ma sporą część wojska, to dużo szybsza jest gra.
Jak tam u Czepiego? No, tam się kurwa dzieje.
No.
No ale u królestwa to tutaj dość robienie wojska było wymuszone po części.
<laughs> Ale strata niestety. <laughs> Sporej części wojska niepotrzebna. No ale nie no, zaraz masz ten pakt też się będzie musiał wycofać, ty. <laughs>
Nie, no bez przesady.
Nie no, trochę tego wojska ma.
No. Nie no, ma czarodziejów to szybkie ten zadawanie obrażeń.
O proszę, jaki zwiat ciekawy. <laughs>
Łamanie zasad, kusznicy zaatakowali
No.
Bardzo brzydkie ze strony Czepliego, według mnie to nie powinno tak działać.
Niech sobie żyje. Co mu zrobiłeś? Nic mu nie zrobiłeś, niech sobie żyje. <laughs>
Zakaz tej
Szybki spocik. No, Paktu wszystkie trzy są już zrobione, ale Królestwo też już wszystkie trzy będzie mieć za chwilę ulepszenia.
Dobrze, że Czepli klika tutaj.
A, Tytan, nie no. Chwila zastanowienia, ale jednak. Wieża oblicz. Sam se oblicz, debilu.
Ile jeszcze tej agresji?
5 minut. Niecałe, 4,5.
O jest, o jest.
No tutaj widzę królestwa już swego rodzaju zabezpieczenie
No, defensywa.
na pewne upierdliwe jednostki.
O Jezu.
Ołtarz życia Królestwa. W sam raz, bo jeszcze tylko półtorej minuty zostało.
No, trochę nie, to kolega nie ogarnął tematu chyba. Weź tam mu napisz Czepli, że tam on ma jeszcze 2 minuty.
No już napiszę minutę.
Hm.
<laughs>
Wydaje mi się, że ta walka dosyć szybko się skończy.
No kurwa, napisał.
Każda się w dwójce szybko kończy.
Ale to też się spytaj, czemu on wyszedł z tego głosowego.
No nie wiem. Nie no, już jest z powrotem. Już nie jest odmutowany.
Jest? Jesteś w lagu?
Znaczy może, nie, może nas nie słyszy, nie wiem, ale jest odmutowany. No jest. No super, że jesteś.
<laughs> Ale wiesz, że wie, że to nie dają populacji, nie?
<laughs>
A nie, to nie, to tutaj jest, to ten. Tu jest ten. O.
No i się zmutował. Chyba się obraził.
Miał 2 minuty?
No jeszcze 7 sekund. Także o, już możecie się atakować. Już minął czas pokoju, także zobaczymy, kto pierwszy przyjdzie do ataku, czy Królestwo, czy Pakt. Królestwo. No, sobie podejrzymy Królestwo.
No, stawiam dychę na pakt.
Napisz mu, napisałeś mu? Napisz mu, żeby wiedział. Chociaż no może dwie minuty też może policzył sobie. No tak, nie widzę tego wojska królestwa. <laughs> Nie chcę być sceptyczny, ale może być ciężko. A, weszli, weszli. Pakt. No. Niewiele, ale się trzymają. Nie puszczają szybko. Chwilę chociaż postali.
No tak, bo tam pytanie bohaterowie też są trochę słabi.
Tak. No.
Dryady też leczą.
Chwilę stoją, no ale...
Ale przewaga jest 2 do 1 w populacji.
No tak, no tych wież mógł więcej postawić, chociaż nie te.
No, przewaga liczebna robi swoje.
80 do 40, tak?
Zdecydowanie.
O, pakcik.
Także niestety, Deadly zostaje tu niekwestionowanym mistrzem, 6 zwycięstw, żadnej porażki.
<laughs> Wszedł, wszedł. Ale jak już jesteś, Marek, to jak tam z czasem u ciebie wygląda w tym tygodniu?
Znaczy, nie wiem, jak Przemek miał czas, to ja nawet teraz mogę zagrać.
A to w sumie jak Blaku się zgodzi, skontaktujemy się z nim do meczu.
No.
Może będzie zdruzgotany po tej walce.
Trudno wygrać z Czeperem. Ja z nim grałem parę razy, to na 5 gier chyba z raz mi się udało wygrać. Ale to zrobiłem fajnie, faktycznie mi wszedł ten rush po prostu trollami. A on akurat kombinował tych bezimiennych też dobrze. Tak dobrze klika generalnie chłopak.
O, szybko, szybkie palce, szybko palczasty ty.
Tak jest, szybkie paluszki ma zręczne.
O, o, królestwo tutaj już płonie, no. Walka nie trwała może nawet pół godziny, myślę. 20 minut, 25.
No. Tak, on to dwójka jest szybko. No.
Bez.
Zajebiste giera.
Szybka gierka, 20 minut.
No.
Gratuluję zwycięzcy Przemysławowi grającego królestwem.
Świetny chłopak, kurde.
Dzięki wam za oglądanie pojedynek. Słyszymy się.
Blaku, masz ochotę zagrać teraz ze mną? Bo teraz akurat dzisiaj mam czas.